Przez białe drogi z mrozem za pan brat.
Mieszkańcy Ząbkowic Śląskich, którzy chcieli poczuć świąteczną atmosferę, odwiedzili czternastego grudnia Ząbkowicki Rynek, gdzie odbył się jarmark bożonarodzeniowy. Była to doskonała okazja, by znaleźć wymarzone prezenty dla najbliższych, poznać obrzędy i zwyczaje bożonarodzeniowe, posłuchać świątecznej muzyki, skosztować świątecznych wypieków, pysznych pierogów, gorących kiełbasek czy specjałów regionalnej kuchni. Wszystkich licznie przybyłych mieszkańców naszego miasta przywitali, składając życzenia świąteczne, pan burmistrz miasta Marcin Orzeszek, pan starosta powiatu ząbkowickiego Roman Fester, dziekan dekanatu Ząbkowice Śląskie Północ Marian Mądry, dziekan dekanatu Ząbkowice Śląskie Południe Bogdan Wolniewicz. Na scenie towarzyszyli im przedstawiciele władz miejskich, powiatowych oraz radni.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam już na czwartym jarmarku bożonarodzeniowym w centrum naszego miasta. Witam na czwartej wspólnej Wigilii. Witam przemiłych gości, witam mieszkańców gminy Ząbkowice Śląskie. Bardzo się cieszę z obecności e, księży z powiatu ząbkowickiego. Mam nadzieję, że przyjęliście to Państwo zaproszenie, aby właśnie w ten czas przedświąteczny być wspólnie tutaj razem z nami. I za to Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Nadchodzący czas wspaniałych świąt Bożego Narodzenia to czas przede wszystkim spokoju. Przede wszystkim życzymy Państwu w imieniu samorządu Ząbkowic Śląskich radości, nadziei i optymizmu. Życzymy, aby święta spędzili Państwo wśród najbliższych, rodziny i przyjaciół. A na progu tego nowego dwa tysiące czternastego roku życzymy wiele wytrwałości i wiele sił, a przede wszystkim dobrego zdrowia. Święta Bożego Narodzenia to również dobry moment, aby powiedzieć Państwu słowo dziękuję za nasze wspólne spotkania, za nasze rozmowy, za sugestie i dobre słowo. Ufam, że dalej będziemy wspólnie otwierać drzwi do pomyślnej przyszłości naszej gminy. Wszystkiego dobrego.
Pragnę złożyć w imieniu własnym władz powiatowych najlepsze życzenia, a przede wszystkim gorących świąt, takich serdecznych, rodzinnych, w gronie najbliższych. Oby nigdy nie, nie zabrakło nikogo przy rodzinnym stole, nie zabrakło miejsca dla gości i oby przyszły rok dla Państwa był jeszcze lepszy, milszy, sympatyczniejszy, żeby spełniły się Państwa marzenia, a my jako samorządowcy będziemy się starali dla Państwa robić wszystko, co w naszej mocy. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Życzę, żeby w naszych rodzinach narodził się Jezus odrodziła się miłość wzajemna i prawdziwa radość, bo wtedy, jestem przekonany, nasze mieszkania stają, staną się maleńkim Betlejem i tego życzę.
Żebyśmy się nie spóźnili na Boże Narodzenie. Wszystkim z całego serca życzę. Szczęść Boże.
Pan burmistrz Ząbkowic Śląskich Marcin Orzeszek zaprosił wszystkich do wspólnego kolędowania oraz na wigilijny poczęstunek. Atrakcją jarmarku bożonarodzeniowego były również konkursy zorganizowane przez Ząbkowicki Ośrodek Kultury.
Konkurs jest bardzo popularny u nas, dlatego że są dosyć wysokie nagrody, które w tym roku zakupiliśmy z projektu Ku Wsi. Jarmark Bożonarodzeniowy to drugi taki jarmark organizowany na rynku przez obecnego burmistrza. A za chwilę będzie rozstrzygnięcie dwóch konkursów, które towarzyszą temu jarmarkowi. To jest konkurs na potrawę naszych przodków, wigilijną potrawę i stroik świąteczny. Niestety stół mamy taki pojemny, jak widać, więc chętnych nie zmieściliśmy dużo. Były pierwsze piętnaście sztuk zgłoszeń, pierwszych piętnaście zgłoszeń przyjęliśmy do realizacji, czyli to są koła gospodyń wiejskich z terenu wsi przeważnie, terenu naszej gminy, to jest, my mamy siedemnaście wsi, więc prawie z siedemnastu wsi mamy zgłoszenia. Także przekrój jest różny, bo jest od y, przysmaka Świętego Mikołaja do y, przeróżnych takich y, klasycznych y, kapusta z grochem albo to, co, to, co jemy w Wigilię po prostu. A choinka babuni jest y, bardzo popularna, bo to y, wszystkie szkoły z, naszego, y, z naszej gminy biorą udział, prawie wszystkie. No jedna się nie zgłosiła w tym roku, podejrzewam, że zapomniała, ale jak widać są przeróżne, bo i z opłatki, i to jest choinka ubrana domowymi sposobami. Nie mogą być lampki świecące, nie mogą być plastikowe światełka, lampki elektryczne, tylko świeczki ewentualnie, tak jak widać, to co się samo, samo, samemu wykonało.
Jak wam się podoba konkurs?
Wprowadzają nas w klimat świąteczny i w ogóle jest bardzo fajnie.
Bardzo nam się podoba i jest bardzo fajnie, bo jest gorąco, atmosfera.
Każda szkoła może wziąć udział w organizowanym konkursie przez Z O K Choinka Babuni. Każda szkoła ubiera choinkę.
Byliśmy też tu w tamtym roku i dlatego nam się spodobało i przyszliśmy tu jeszcze raz. Żeby
I reprezentujemy naszą szkołę, szkołę podstawową numer dwa z oddziałem przedszkolnym w Ząbkowicach Śląskich.
Nagrody zwycięzcom w poszczególnych konkursach wręczali burmistrz Ząbkowic Śląskich Marcin Orzeszek, przewodniczący Rady Miejskiej Andrzej Dominik. W jarmarku bożonarodzeniowym udział wzięło ponad pięćdziesięciu wystawców z naszego terenu oraz spoza gminy. Na stoiskach można było znaleźć niemal wszystko: ozdoby świąteczne, lokalne specjały kulinarne, miody pitne, obrusy, kartki świąteczne, rzeźby oraz wiele pięknych świątecznych ozdób.
Te mroźne, zimne dni polecamy miód lipowy przede wszystkim na górne, dolne drogi oddechowe i żeby się po prostu zagrzać, odpornić, bo dużo osób choruje, przeziębionych jest.
Zespół Szkół i Przedszkoli w Niedźwiedziu przygotował na jarmark bożonarodzeniowy ozdoby świąteczne, które są przeznaczone w całości na wyjazd dzieci ze szkoły na Zieloną Szkołę.
Kto upiekł te pyszne ciasta?
Te pyszne ciasta upiekli rodzice dzieci.
Z jakiej szkoły?
Gimnazjum Publiczne numer jeden w Ząbkowicach Śląskich.
I jakie to są ciasta, jakie rodzaje?
Asortyment był bardzo różny. Mieliśmy najwięcej chyba poszło sernika, jabłecznik, makowiec. Do wyboru, do koloru ciast było bardzo dużo, bardzo wiele.
Co na jarmark bożonarodzeniowy przygotował dla nas Klub Malucha?
Przygotowaliśmy z dziećmi wspólnie stroiki, ozdoby świąteczne na choinkę, wypieki domowe, babeczki.
Babeczki.
Kto przygotował tak piękne stroiki świąteczne?
Ja we własnej osobie.
A czy długo, czy dużo czasu zajmuje przygotowanie takiego stroiku?
Jest to pracochłonne, to nie można ukryć. Parę godzin nad jednym stroikiem trzeba spędzić.
I czy cieszą się zainteresowaniem?
Cieszę się ogromnym zainteresowaniem. Na samym początku od razu trzy sprzedałam.
Co na jarmark bożonarodzeniowy przygotowała Fundacja Integracji Społecznej Kajetan?
Ręcznie wytwarzaną biżuterię z surowców wtórnych. W całości wykonana z produktów ekologicznych.
To, co sami zrobimy, to jest najlepszym prezentem dla wszystkich.
Jarmarkowi towarzyszyły występy artystyczne. Na scenie zaprezentowały się zespoły pieśni i tańca, zespoły folklorystyczne, lokalni wykonawcy. Gwiazdą muzyczną był zespół Zajazd. Na kolejny jarmark bożonarodzeniowy zapraszamy już za rok.